Cześć wszystkim, witamy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dzisiaj sobie zrobimy mały teścik autofokusa, czyli dokładnie Canon R pięć w roli głównej, najnowszy bezlusterkowiec ze stajni Canona. Podepnę tego bezlusterkowca do Atomosa Ninja pięć, dzięki czemu to wy będziecie mogli sobie zobaczyć, jak działa autofokus i co się dzieje w środku. Tak więc nie przedłużając dłużej, zaczynajmy test od razu. Tutaj w tym momencie wszystkie klipy przyspieszyłem o pięćdziesiąt procent, aby nie przeciągało się to za bardzo. Oczywiście jest to test autofokusa w trybie filmowym. Jeśli chodzi o tryb zdjęć, to wkrótce będzie wideo z backstage'em z sesji zdjęciowej przy użyciu właśnie Canona R pięć. I tak samo będzie widoczne to, co się dzieje w wizjerze.